Zniewolenie, choroby, rozbite małżeństwa, poranione dzieci. To tylko niektóre ze skutków niewłaściwego używania popędu seksualnego. Został on stworzony przez Boga po to, żeby wzmacniać miłość między małżeństwem. Ktoś użył takiego porównania, że to jest tak jak ogień, który jest w kominku, jest bezpieczny, ale poza kominkiem w tym samym mieszkaniu jest bardzo niebezpieczny. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ czytamy pewien fragment, dotarliśmy do rodzaju 19 rozdziału, gdzie dwaj aniołowie przychodzą do Sodomy i Gomory. Lot ich przyjmuje, to jest dłuższy fragment, więc ja go tylko streszczę. I kiedy ze wszystkich stron do jego mieszkania, mieszkanie zostało otoczone przez mieszkańców, którzy przychodzą i mówią: słuchaj, tu przyszło jakichś dwóch gości, chcemy z nimi pobaraszkować, mówiąc delikatnie, a mówiąc niedelikatnie, ale nie użyję tego, bo algorytmy YouTube'a to wyhaczą, więc jak nazywa się baraszkowanie z kimś, kiedy ktoś nie ma na to ochoty? Gwałt. I on mówi: nie, odejdźcie stąd. Mówi tutaj też pewną trudną rzecz i z tą trudną rzeczą zmierzymy się jutro, czyli mówi: weźcie moje córki zamiast nich. I dlaczego on to mówi, co to znaczy, to zobaczymy to w jutrzejszym nagraniu. Natomiast co się dzieje? Oni nie tylko otoczyli jego dom, nie tylko domagali się tych gości, ale zaczynali się włamać. Oczywiście nie miałby żadnych szans. Gdyby nie to, że ci dwaj mężowie to byli oczywiście aniołowie, ci, którzy wcześniej byli u Abrahama. I rozdział 19, wiersz 10 czytamy tak. Wtedy ci dwaj mężowie, wysunąwszy ręce, przyciągnęli Lota ku sobie do wnętrza domu i zaryglowali drzwi. Tych zaś mężczyzn u drzwi domu, młodych i starych, porazili ślepotą. To też na próżno usiłowali oni odnaleźć wejście. Tutaj jest pokazane, co od strony duchowej sprawia nieczystość. To jest ślepota. Człowiek jest ślepy i nie widzi. Podam teraz kilka przykładów nie tylko jak to działa, ale też jak wyjść z tego problemu, czy też jak zachować czystość. Pierwszy jest, mówi, błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Czyli znowu mamy kwestię widzenia. Wiadomo, że Bóg jest duchem, więc nie widzimy go fizycznie, widzimy go duchowymi oczami. Jest taka znana sytuacja, jeden ze posługujących w Stanach Zjednoczonych pastor kiedyś bardzo szczerze powiedział o sobie tak. Któregoś dnia modliłem się wieczorem z moim kilkuletnim synem i on mówi: tato, tu jest anioł, tu jest anioł. Pomyślał, że to taka fanaberia małego dziecka i powiedział: jeżeli tu jest anioł, to dlaczego ja go nie widzę? I on za chwilę mówi tak. Anioł mi mówi, że to z powodu tych brudnych filmów, które oglądasz. I chłopiec dopytał: tato, co to są brudne filmy?
Ten pastor tak się zawstydził. Wytłumaczył dziecku, że to są takie filmy, w których jest coś niedobrego. Dziecko to przyjęło. Natomiast on dobrze wiedział, o czym Bóg mówi. Pokutował przed Bogiem, ale też zrozumiał, że w pewien sposób nie jesteś w stanie dobrze widzieć rzeczywistości duchowej, jeżeli jesteś zaślepiony grzechem nieczystości. Widziałem to wielokrotnie, kiedy modliliśmy się z jakimiś ludźmi, oni zostali z czegoś wyzwoleni, czy to z nieczystości, czy z czegoś innego. I rozmawialiśmy z nimi później, jak utrzymać te rzeczy. I jeżeli chodzi o czystość, to mówiliśmy o tym zawsze. Zaczyna się od wzroku i zaczyna się od myśli. Przychodzi ładna dziewczyna, pierwsze spojrzenie nie jest grzechem. Czy przystojny facet, tak? Natomiast już te drugie i myśli, które za to idą, są. I to jest ten moment, kiedy najłatwiej powstrzymać i najtrudniej. Najłatwiej, bo wymaga najmniej wysiłku, najtrudniej, bo człowiek nie przywiązuje do tego wagi. Kolejna rzecz. Żyjemy w świecie, gdzie jest pełno reklam, które bazują na kontekście erotycznym. Jest łatwy dostęp do pornografii. To wszystko są trudne rzeczy. Ktoś powiedział wtedy tak, że jeżeli chodzi o czystość, to wygrywają tchórze. Jeżeli chodzi o czystość, to wygrywają tchórze. Oczywiście nikt nie chce być tchórzem, ale tchórze w tym znaczeniu, że to nie jest człowiek, który mówi, a pojadę sobie z moją koleżanką razem gdzieś na urlop, na weekend, przecież my się tylko przyjaźnimy, do niczego nie dojdzie. No jeżeli stwarzasz okazję, to jest duża szansa, że dojdzie. I nie chcę brzmieć pesymistycznie, bo kiedy pokazuję tą stronę medalu, która mówi bądź bardzo ostrożny, bądź wręcz tchórzem, niech się nawet śmieją z ciebie. Pamiętam takiego człowieka, który ma bardzo dojrzałą posługę uzdrowienia i który bardzo dba o czystość. Kiedyś był na jednym z... No, wyjechał gdzieś tam do jakiegoś kraju, przemawiał, była tłumaczka i tłumaczka, kiedy tłumaczyła, że ktoś został tam uzdrowiony i ten ktoś mówi z czego, położyła rękę z tyłu na plecach tego tłumacza i on aż się wzdrygnął i później po tym spotkaniu poprosił ją, mówi, nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie. Ona mówi, no ale ja nie miałem, on mówi, ja rozumiem, ale jakby stawiam takie granice. Dla niektórych za ostre i można powiedzieć, o, jakie to jest rygorystyczne. To jest jedna strona medalu. Zupełnie inaczej ma się sprawa, kiedy to jest twój mąż, twoja żona. Po to Bóg dał nam małżeństwo, żebyśmy tam realizowali nasze potrzeby seksualne. I to jest miejsce, gdzie powinniśmy starać się uwodzić siebie nawzajem, starać się być dla ciebie atrakcyjnymi, tam realizować swój popęd seksualny. Często mówi się o tej stronie medalu, która mówimy, tego nie rób, okej? I wierzę, że głęboko, że potrzebujemy mówić. Ale jest druga strona medalu, gdzie możemy realizować swój popęd. Ponieważ człowiek jest tak stworzony, że to jest jego naturalna potrzeba. I Bóg też dał naturalne rozwiązanie dla tej potrzeby.
Natomiast dlaczego tak ważne jest to? Ponieważ większość ludzi, która upadła w służbie, większość chrześcijan, która odeszła od Boga, w jakimś stopniu zawsze to było powiązane z grzechem nieczystości. Co więcej, to nigdy nie zaczynało się od grzechu nieczystości. To zawsze był pewien proces, który prowadził dalej, dalej i dalej. To były najpierw niewinne spojrzenia, potem uśmiechy, później flirty, później wspólne, niewinne, przyjacielskie spotkania, a później już coraz bardziej winne i coraz mniej przyjacielskie spotkania. Więc mówię o tym dlatego, że Biblia nam pokazuje, jak wielki był to grzech, jak bardzo on zaślepiał tych ludzi, że w pewnym momencie oni już tak poszli w ten grzech, że już nawet nie widzieli, że robią krzywdę drugiej stronie. Tak samo jak ludzie, którzy rozbijają małżeństwa, odchodzą od dzieci, wpadają w choroby, wpadają w zniewolenie, o czym mówiłem na początku. Oni też już tego nie widzą. Ta siła popędu jest tak wielka, że pcha ich nieustannie w coraz gorsze perwersje. Na szczęście, na szczęście Jezus umarł za nas na krzyżu. Na szczęście On umarł także za ten grzech. Na szczęście Jego krew obmywa także z tego grzechu. Na szczęście On także od tego grzechu potrafi nas uwolnić. On wszystko może, On wszystko umie, On wszystko potrafi. Mówimy dzisiaj o tym szczególnym grzechu, ale jeżeli masz jakikolwiek inny grzech, możesz też razem ze mną teraz się modlić. Kiedy przypominamy sobie, co Jezus uczynił dla nas na krzyżu i mówimy: Panie Jezu, dziękujemy Ci za wszystko, co dokonałeś dla nas na krzyżu. Panie Jezu, dziękujemy Ci, że umarłeś za nas na krzyżu. Dziękujemy Ci, że przelałeś swoją krew. Dziękuję Ci, że do drzewa krzyża został przybity także każdy mój grzech, także grzech nieczystości. Panie, przepraszam Cię za niewłaściwe spojrzenia, za niewłaściwe myśli, za niewłaściwe czyny. Panie, przepraszam Cię za wszystko, co jest niewłaściwe w moim życiu, a co dotyczy sfery czystości czy jakiegokolwiek innego grzechu. Panie, proszę Cię, obmyj mnie swoją krwią. I Panie, pokrop mnie swoją krwią, tak jak pokropiłeś domy Izraelitów w Egipcie, że zły duch nie miał do nich dostępu i nie mógł im zrobić krzywdy. I Panie, wypełnij mnie Twoim duchem, wypełnij Twoim duchem tych, którzy słuchają. Daj nam ducha mocy, miłości i mądrości, daj nam ducha czystości i prowadź nas jedynie Twoimi drogami. W imieniu Jezusa. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.